Cześć kochani, dzisiaj jak widzicie ja zaczynam filmik Amelki. Dlaczego? Dlatego, że zobaczymy za chwilę, co dziewczyny robią. Z tego co wiem, Amelka rozmawia z mamą w pokoju na temat, jaki tu filmik nagrać. Ale mają z tym problem. Jaki? Nie mają pomysłu dzisiaj na filmik, nie mają weny. Także ja przychodzę dzisiaj z super filmikiem. Dla nich to niespodzianka. Taka, że będą mieć pięć minut i pięć tysięcy ode mnie, żeby zrobić zakupy przez internet do nowego domu oraz dla siebie. Także czy wykorzystają te pięć minut w stu procentach i kupią zakupy za pięć tysięcy? Jak Wiki myślisz?
Jeszcze wam coś powiem. E, wpadajcie na mojego Instagrama Wiki i My i kanał Wiki i My.
Tak jest, podajcie na Wiki kanał i na Insta.
I na Amelki.
Zapraszam. Super tam jest. Dobra, teraz idziemy zobaczyć do dziewczyn, co tam wymyśli na filmik.
Stuk, tuk, tuk.
Tylko oczywiście oni niczym nie wiedzą, jakie mam zamiary. Siema dziewczyny, jak?
Hej!
Już wiecie, co nagrać?
Nie wiemy.
Nie. Nie mam pomysłu w ogóle.
Myślimy.
To co tak kiepsko?
My chcemy odgapić od innych i myślimy nad jakimś nowym pomysłem.
Aha. Coś nowego chcecie wymyślić?
Znaczy zrobić jakiś szał, ale no nie mam pomysłu.
No, powiem wam tak, siedzicie już pół godziny i widzę, że bardzo ciężko wam to przychodzi.
No.
Więc mam, więc mam dla was propozycję na nagranie
A ty masz jakiś pomysł?
Ja się boję twoich propozycji w ogóle.
filmiku. Mamusia przygotowana?
Nie, no może być okej.
Nie, nie jestem świetny.
Daję wam pięć tysięcy złotych,
Wow!
żeby zrobić zakupy przez internet do nowego domu i dla siebie.
Dla nas tylko?
Ale pięć koła, ale dziewczyny, jest jeden haczyk.
Dla siebie?
pięć minut macie tylko na to.
Co?
Jeśli nie wykorzystacie pięć minut tej puli, kasa przepada.
Dawaj. A dla kogo to będą rzeczy?
Nie wiem.
Tylko dla mnie i dla Amelki, czy kogo chcemy?
Nie wiem. Wymyślajcie. Macie pięć koła i róbcie, co wam jest potrzebne.
Co potrzebujemy?
Kupujcie, co jest wam potrzebne. Tak jest.
Ale daj nam coś, żebyśmy sobie spisały.
Nie, to jest jakiś prank, to jest jakiś prank. Tato prankuje nas specjalnie.
Nie ma pranku, mówię wam poważnie. Przyrzekam. pięć tysięcy im daję i robię zakupy w tym momencie.
Dobra, jak będzie ci... Jak będzie ci...
Dobra, ja się nie wkręci, ja się nie wkręciłam. Koniec odcinka, ja się nie wkręciłam, tato.
Czekaj, poczekaj.
Dobry prank.
pięć tysięcy, mówię wam, i później w te wszystkie rzeczy pokażemy, co kupicie.
Okej. A jak będzie dwadzieścia tysięcy łapek, to daj nam dziesięć tysięcy.
Obiecuję wam. Zakład, zakład, zakład.
Nie, ja to nie, ja to nie wierzę, mamo, ty się nakręciła, nie, nie.
Zakład. Zakład, zakład, zakładaj się.
Ja wierzę.
Tak?
No załóż się.
Dobra. Tak, ty
pięć tysięcy.
O to, o to poczekaj.
daj pięć tysięcy jak to prank.
Zakład to zakład.
Oto, że daję, dam, daję wam, macie pięć tysięcy, pulę pięć tysięcy, żeby zrobić zakupy na internecie.
Dawaj, ile możemy sobie przygotować jakiś czas?
Przez internet. pięć minut, okej, ja przygotowuję zegarek i jedziemy.
Dawaj szybko, co potrzebujemy?
No jeszcze nie, jeszcze nie.
Daj nam sześć minut.
Nowy dwa.
pięć minut, pięć tysięcy.
Sześć!
pięć minut, pięć koła.
Ale czekaj, daj nam sześć minut i sześć tysięcy.
<laughs> Nie, nie, to nie, bankrut zrobię, bankruta. Ale pamiętajcie, najpierw łapka w górę.
Subskrypcja oraz...
O Jezu, dzwoneczek, dziesięć
I co?
O tak.
tysięcy łapek.
Ile? dziesięć tysięcy łapek i będzie kolejny mega, mega, mega filmik.
I tak samo polecam na Instagrama to macie amelie kropka s i na TikToka amelcia kropka a i yy, na Instagrama mojej mamy.
Dajcie te dziesięć tysięcy łapek, proszę. <laughs> Prosimy. Viola kropka bat, dobrze mówię?
<laughs> I na taty Instagrama
Lub bat, tak jest, witamy.
Ja mam prawie pięć tysięcy tam.
luk kropka bat.
Tak jest, dobra, dziewczyny.
Dobra.
Okej, no to zaczynamy. Gotowe jesteście?
Dobra, czekaj, pomyślę.
Co potrzebujesz tak naprawdę? Czekaj.
Yy...
Ty wymyśl dla siebie, ja dla siebie.
Ja chciałam toaletkę, ja chciałam toaletkę, ja chciałam toaletkę.
No to dawaj dla siebie.
Toaletkę.
Ledową mówiłaś, tak? To
No led, led, no mówię.
Tylko jak, jaką za stówkę to mogę kupić.
Yy...
Nie, nie.
Taka nie. Jakoś też, o taka, ta, no, no, no.
O tak. To mówiłaś, tak?
Dobra, to wezmę.
Dawaj. No to...
dwanaście, okej, dobra, dalej. Mm, Allegro.
Ile kosztuje?
E, sześć złotych.
sześćset złotych.
Matko i córko.
Dobra, kolejna.
dwadzieścia pięć sekund.
Dla, dla Wiktorii, nie dla Wiktorii toaletka.
Czekaj. Dla Wiktorii, dobra, ale to tak samo dla siebie coś musi wziąć.
Jaka toaletka beta? Y, jak się nazywa?
Kosmetyczny.
Bo widziałam gdzieś taką.
No taka z taboretem, najtańszą zwykłą weź dla niej. O tą, no, bo ona się i tak nie wie nic z tego.
Yy, o taka? Dobra.
Ile to kosztuje?
dwieście czterdzieści.
dwieście trzydzieści dziewięć złotych.
Dobra, teraz a...
Teraz poczekaj, teraz ja coś
A co, a co?
No to co, no wymyślaj, wymyślaj.
wymyślę. Słuchaj, yy, telefon, dawaj telefon dla mnie.
Szybko, szybko. Co?
No bo telefonu nie mam, nie?
Chyba Telefon chcesz?
Zepsuje mi się. No dawaj iPhone'a, ile mamy jeszcze kasy?
Dobra jesteś.
dziewięćset złotych. iPhone osiem. No nie będzie ósemka.
Co?
Say what?
Złoty, złoty, szukaj.
Co? Chyba ci coś... A to nie będziemy zamawiać na Allegro. Gdzie indziej.
No to dobrze.
Bo to mam jakiś...
Takie, żeby ja się boję, żeby nie była podróba. Tylko dwa tysiące nam skasuje.
Dobra, spokojnie.
<laughs> Za telefonik.
Dobra, mam to MediaMarkt.
No złoty. sześćdziesiąt cztery giga.
Eee...
Halo, halo.
Go, nie taki, dobra.
Szalejecie, dziewczyny.
To mało.
O, tu jest.
Wyżej. No.
Minuta dwadzieścia.
No czekaj, mam pięć minut.
Dobra, to na razie postawię.
Tutaj, tak? Złoty, dawaj go. Dawaj, dawaj.
No dobra, dobra.
Nie zdążycie. Aha!
Zdążymy, cicho.
Zdążymy, cicho.
Jezu, za trzy tysiące co ty to wybrałaś?
To nie ten, to ten, tak, to ten.
Tak, ale ile giga?
dwieście pięćdziesiąt sześć, dobra.
Nie, ja chcę sześćdziesiąt cztery giga. Nie chcę za trzy tysiące, za dwa tysiące max.
No to spokojnie.
Nie wystarczy wam kasy, będziecie tak szaleć.
osiem, dawaj za dwa tysiące do dwóch tysięcy.
Złoty, sześćdziesiąt cztery giga.
cztery giga.
Minuta czterdzieści dwa.
Ja nie mogę ci...
Już dwa tysiące poleciały. Dwie
O, jest
Eee...
minuty.
tutaj, masz za dwa tysiące, dawaj to. Dawaj, dawaj. Tu masz, naciskaj.
Dobra, <laughs> siła. Się stresuję.
No nie no, bo ja chcę telefon.
A to nie jest złoty! O jest, dobra.
Złoty, do, dobra, no, zapisuj następną rzecz.
dwa cztery? Tak, okej, dobra. Eee...
Toaletki dwie mamy, telefon dwa tysiące, czekaj.
No dalej, dalej, dalej.
Dwie minuty minęły, dziewczyny już dwa tysiące nie wydały.
Czekaj.
E.
Tutaj.
Co tam jeszcze potrzebujemy? No pomyśl.
Nie, ja wiem, nie, przed tym jeszcze ta. Do salonu, jak się to nazywa. Taki stolik.
Stolik kawowy, faktycznie!
O, właśnie, no właśnie.
Stolik kawowy! Na Allegro, na Allegro, na Allegro chodź.
Stolik. Tak na Allegro będą fajne? Dobra.
Tak, bo ja tam widziałam, mi się podobał.
dwa czterdzieści, nie, dwa dwadzieścia sześć.
Stolik, stolik kawowy.
Pół czasu prawie już minęło, a dziewczyny dopiero wybierają czwarty produkt.
Dobra.
Wiesz, jaki mi się podobał? Taki...
No patrz, patrz, patrz.
Nie. Nie. Nic tutaj mnie nie interesuje z tego. Ja ci muszę powiedzieć, jak... Ym...
dwa czterdzieści dwa.
To szybko, szybko! Nie ma czasu, dobra, poszukam co innego.
Nie no, wpisz stolik kawowy, ja tu widziałam taki, co mi się podobał.
Przepadnie wam, przepadnie wam zaraz.
Stolik kawowy z obrotowym blatem wpisz, może tak znajdzie.
Z
O ten, co widziałaś w tym. Agacie.
Obrotowym blatem.
obrotowym blatem.
Trzy minuty, proszę państwa.
No, ale gdzie? No czekaj.
No nie ma tu nic takiego.
Stolik kawowy, kawowy stolik z obrotowym blatem.
Dobra, tak.
Ale z oddziel.
No, tak. Zejdź, ja muszę to napisać, bo zaraz nam nic.
Ja to napiszę.
trzy czternaście, proszę państwa.
O, to ten?
O tak, tak, no, taki.
Dobra. Dalej, ym, Express, Express.
Bierz go, dobra. Tak do kawy?
A ile on kosztował ten stolik?
Allegro. pięćset złotych?
trzy dwadzieścia cztery.
Y, Allegro Express.
Philipsa. Philipsa dawaj, albo DeLonghi, jaki tam wolisz?
Mówiłem, macie pięć tysięcy. Kupujcie co chcecie.
Philips.
Yy,
Jeśli nie zdążycie, przegrywacie.
Ekspres do kawy Philips.
Dobra, mamy tu jakiś.
A czego Philips?
No bo koleżanka mówiła, że to są dobrej jakości.
Źle wpisała.
Jak się pisze?
Ekspres.
Philips.
Ekspres kawowy wpisz, jak chcesz tego ekspresa. trzy czterdzieści siedem.
E P pięć trzy sześć pięć, taki model, bo koleżanka mi napisała, bo się jej pytałam, szybko.
No to nie ma na Allegro! Dobra, normalnie piszę.
Nie potrafi napisać. Szybko.
Ekspres E pięć
Kawowy...
Ale jaja, nie zdążą.
E...
pięć trzy sześć pięć.
Minuta.
Jaki?
Nie pisz Philips, tylko E pięć.
No nie będzie tak!
E pięć trzysta sześćdziesiąt.
Ekspres kawowy wystarczy wpisać.
Jaki, jak się nazywa?
Jezus, minuta mi została.
Mów, mów!
Kawowy. pięć tysięcy, o ten ten pięć tysięcy.
Daj pięć tysięcy. Może to ten.
Dziewczyny.
E P.
Dobra, mamy tu jakiś.
Tak. Nie, nie ten.
Ten? I ten! Patrzcie się. cztery dwadzieścia dwa.
Dobra, jest okej.
Dobra, jest. No, to
Uff.
Ile on kosztuje?
ten pewnie.
dwa tysiące, matko i córko.
Dawaj go, dawaj. Ile to wyszło w ogóle kasy?
Do kosza.
A to wy... No a to wszystko mamy
Dwa, cztery.
Ale macie...
ustalone.
Ponad pięć tysięcy wyszło.
Jeszcze macie, jeszcze macie trzydzieści sekund. Co jeszcze macie?
Co jeszcze możemy wybrać?
Dla mnie telefon.
A!
<laughs> Wystarczy. Czekaj.
pięć tysięcy?
Eee...
Tyle, dziewczyny.
No to weź jeszcze może, nie wiem.
Tyle?
Tyle. Czas stop.
Okulary. Okulary jakieś.
Ta okulary.
Jeszcze nie.
Eee, czekaj.
Nie, jeszcze mamy dziesięć sekund. Ile mamy kasy?
dziesięć sekund.
Pokaż, ile mamy kasy. Daj nam jeszcze
No nie, nie
Piszę kasę.
minutę.
trzeba, nie trzeba na razie. Myślmy jeszcze.
pięć, cztery,
Etui dla mnie.
Eee, nie.
trzy, dwa, jeden, stop.
Nie wiem, dobra.
Nie no, daj nam jeszcze minutę. Daj nam jeszcze
O,
Dobra.
minutę, bo nie wiadomo, ile mamy kasy.
Pię- pięć minut minęło, dziewczyny.
Podliczymy, czy nam mamy tyle pieniędzy.
Podliczcie ile.
No właśnie.
No tak, policzymy.
dwieście trzydzieści dziewięć złotych.
Za ile? To do kosza.
Czekaj. Daj mi ten.
No to daję kalkulator, daj kalkulator.
Dziewczyny się napaliły ładnie na pięć tysięcy.
A Amelka. <laughs> Ja sobie wzięłam telefon.
Ja policzę.
Mama się zaszalała najbardziej. Telefon sobie kupiła, ósemkę.
Ja mogłam sobie wziąć.
Tak, nie, bo ty byś wzięła za całą piątkę pewnie, najnowszy.
Tak.
I wtedy nic byśmy nie wybrały.
Mm, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dodać.
Na pewno chciałaś tą toaletkę? To już tyle.
Tak, chciałam to. E, dwieście trzydzieści dziewięć dodać.
O, piękna, ale Wika będzie zadowolona.
Dla Witorki?
Jak nam robisz pranka na nas, to normalnie mówicie o se...
Nie, obiecała, obiecałem wam.
To jest mój ostatni filmik na kanale.
Obiecałem wam, ale musi być dziesięć tysięcy,
Naprawdę.
dwa, zero, dziewięć, dziewięć.
to wtedy będzie wszystko.
<laughs> A co mnie to obchodzi?
<laughs> dziesięć tysięcy łapek.
Nawet nie żartuj.
Nie, żartuję, kupię dziewczynek, obiecałem. Nie będę taki.
dziewięć, jeden.
Tylko jak nie będę miał pięć tysięcy, to przepada.
Ale ma cztery tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć.
No ile z Amelka, ile?
O kurde, o!
pięć tysięcy pięćset dwadzieścia siedem.
Co? pięć tysięcy pięćset dwadzieścia siedem?
No ale teraz kwoty nie odejmiemy, musiałbyśmy stolik wywalić kawowy.
Dobra, dobra, już te dodam te pięć i pół tysiąca, ale dziesięć tysięcy łapek musi być.
Ja nic nie wiem.
Piątka.
Ja telefon będę miała.
No a ja to dla nie wierzę trochę.
Ale co najważniejsze, ja obiecuję wam, że wszystkie produkty wam pokażemy.
Śmiej się.
Wszystkie, które dziewczyny kupiły. Przyjdą, nie wiem, ile tam jeszcze z realizacji tego, dodaj do koszyka. Kiedy one przyjdą?
No, dzisiaj jest piątek. Do wtorku.
Czyli pewnie wtorek, wtorek, środa.
Do wtorku.
Tu nie jest zapisane.
Wszystko zapłacimy.
Amelka w to nie wierzy, patrz.
Nie.
Amelka nie wierzy. Nie prankuję.
To jest prank, to jest prank.
Proszę państwa, nie prankuję.
Ja cię znam.
Cieszysz się?
Cieszyłabym się, jakby to było naprawdę.
Ale masz toaletkę.
Ja ci powiem tak, jeśli to będzie prank, ostatni mój filmik.
Mamusiu, cieszysz się?
Chyba że dacie mi trzydzieści tysięcy łapek.
Obiecałem. <laughs> Nie, poważnie wam mówię, obiecałem i tak będzie.
<laughs> Nie no, żartuję nigdy.
pięć tysięcy, pięć i pół tysiąca.
Ja wierzę tacie.
Dzisiaj dla dziewczyn poszło. Dziewczyny, cieszycie się?
Ja bardzo, bo ja widziałam telefon.
No bardzo, ale nie wiem, czy to prawda.
Będzie. Amelka sobie toaletkę wybrała jakąś tam Hollywood widziałem.
Mi się telefon akurat popsuł, więc jak
Hollywood.
Witorka też ma super.
najbardziej.
No i co?
Nie, ja uwierzę wtedy, kiedy przyjdą te rzeczy, okej?
Będzie. Dałeś wszystko do koszyka?
Na razie dałem tak, zaraz dam do koszyka.
Jak nie, to sam. Amelia, nie martw się, jak nie, to sobie same zapłacimy.
Tylko zapiszcie mi to.
Przelewem.
Zapiszcie mi to wszystko, dobra?
Dobra, jest zapisane.
Okej. No to co? Chyba ten pomysł na filmik był fajny, jak myślicie?
Ej, zróbmy, zróbmy tak, jak będzie trzydzieści tysięcy łapek w górę, to nagramy, dasz nam kolejne pięć tysięcy.
No fajny pomysł.
Bo! <laughs> Dobra jest.
<laughs> Na telefon dla Amelki, co?
Fajny pomysł, ale dopiero uwierzę wtedy, kiedy przyjdzie. Muszę najpierw to zobaczyć.
Amelka, co ty na to?
Wszystko przyjdzie, Amelka pokaże. Amelka pokaże na filmiku. Oczywiście jak nasze będziemy nagrywać jutro.
Amelka się pokaże w następnym filmiku.
Ale to najpierw ty musisz pokazać, że przyszło.
Dobra, pokażę wam. Ja wam pokażę.
Amelka wam pokaże, jaką ma ładną fryzurę.
<laughs> Nie, poważnie. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie, zostawcie tą łapeczkę w górę, bo to dla tej dziewczyny i dla tej to jest bardzo ważne.
Kciuki, kciuki, kciuki.
I dla tego gościa, który tam siedzi, Tofik.
Dla mam... Dla mamuśki kropka p l.
Tofi!
Dawaj, dawaj tego synka, dawaj tego synka.
Jutro idziemy gdzie, dziewczyny? Do Ikei.
Do Ikei będzie, będzie
Nagrywamy vloga.
Nagrywamy vloga.
druga część zakupów do domu.
Także tam będą zakupy naprawdę na spokojnie. Dziewczyny sobie powybierają, co będą chcieć.
A to pierwsza jest część.
No tak.
Co będą chciały. Dobra, Amelka, lecimy.
Dobra, pamiętajcie o łapce w górze, jeśli to w ogóle prank, o subskrypcji oraz dzwonku. E,
Żaden prank.
Pamiętajcie, żeby wpadać na naszego Instagrama koniecznie. Link pod spodem, <laughs> pod filmikiem.
tak, tu macie mojego amelie kropka et i mamy wiola kropka bat i taty lu kropka bat i Wiktorii Wiki i my.
I pod filmem też gotowy link.
I ogólnie ja jestem, ja nie jestem taka łatwowierna i wcale się na razie nie nabieram na to, ale jak zobaczę, wtedy uwierzę.
A ja się szybko nakręcam, więc wierzę w
Ale obiecałem ci.
Ale możesz obiecywać i mieć tak palce.
to.
Wiola, pamiętasz o tym i...
<laughs>
Nie, mój mąż jak powie, to zawsze mi to daje.
Tak jest. Także szykujcie się, wszystko przyjdzie.
No.
Ale najlepiej to ma, najlepszy wybór to ma moja żona. Ósemkę sobie kupiła.
Telefon.
Uuu. Ale toaletka Holly też jest super.
Jaka holly
A dla mnie będzie ten stolik kawowy. Uh.
Dla ciebie już nie jest tutaj, kochanie.
<laughs> Dobra, papa kochani.
Dla mnie.
Pamiętaj.
Trzymajcie się. Mua.
Buziaki.
Pa!
Hej, pa!